O, jedzie.
Luna don't know what to do.
Chuja będę widział. <laughs> O kurwa.
Uruchom operę ponownie, aby zaktualizować ją do...
Ej, chłopie, myślę, że to prosto się jedzie, a nie tędy.
No widzisz.
A ja poleciałem prosto na ten...
Hmm. No zweryfikuj mi pliki, czy się wszystko pobrało.
Australian disapproval.
No a za co dostałem, kurwa?
Pliki lokalne.
Ja pierdolę, cześć co? Nie wiem, co się odjebało. O kurwa, się nie zmieściłem. A ładnie wyjebałem.
Shiron.
Kurwa, zdążę przed tobą? Nie zdążę.
No mi bardzo. Aaaa!
Masz.
Błagam cię, nie hamuj. O.
Nie ma chuja, że ja zahamuję.
Jakbyś shamował, to bym się się centralnie wpierdolił w dupę, nie? Ale do takiego klapsa byś dostał.
Nie! <laughs>
O kurwa mać! Czy to ja wysajwa? Gracz, który gra w ligę dziesiątkami tysięcy godzin, no to on, wiesz, raczej powinien wiedzieć takie rzeczy. Ogólnie on to powinien wszystko o tej grze wiedzieć. Tu widzisz przeciętny.
To powinien, powinien znać większość grze. O kurde.
Nie wyrobiłem na zakręcie. Co z nami będzie?
O kurwa, ty! Wow, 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 wow.
Za szybko, za szybko skręciłem.
Wow, wow, wow.
Coś, co, co, coś, coś jedzie lewym, takie nieciekawe i trzeba tylko awaryjnym cisnąć. A, zjechało na prawy. Ty kurwa. Mogę przyspieszyć.
Ale to błagam cię, zjedź, ty, ty. Nie, nie tu!
Pierdolę ten wóz strażacki.
Dobra, zero towaru jest.
U mnie też. osiem naczepy, ale to, to akurat za to mi nie policzą minusów.
E, road ship brothel. We say sex, ruchanie drogowe and we think it, that's beautiful.
Dzięki za korek.
Jaki korek?
No, jaki kurwa korek?
Nie przypominam sobie, żeby coś pierdolnąłem.
No tak.
Eee...
Ty loda robisz?
Nie. Jeszcze nie.
<laughs>
Bajo jajo, bajo jajo.
A ja nie zwalniam.
Aha.
A jednak przydałoby się. A jeba, to nie moja. Nie hamuj.
Pracować na kogoś znakiem.
Jak jedziesz, Siluniu?
Do... Eee! No ty kurwo, no!
Powiem tak, mi się przystanęło, bo w coś zajebałem, a nawet nie wiem w co.
Ej, mam zero, zero towaru.
E? A ja w Grzecha zajebałem.
Pierdolę, co za śmieć. <laughs>
Na lewo, na, na lewo, na prawo, w górę i w dół.
Bajo jajo, bajo jajo.
O ja cię pierdolę. <laughs> Co tam, Grzechu?
Kurwa, no. No co mi ciągle grę wypierdala?
Gracie od zera, nie?
No ja tak.
No Grzechu gra od zera, ja wczytałem już z przyzwyczajenia starego save'a.
Mhm.
No dalej, kurwa, rusz i... No.
Czyli Grzechu od zera.
Mogę ewentualnie zawsze od zera, ale...
Nie, nie. No właśnie nie wiem, jak zagrać.
Moja stara ma awarię, kurwa, jedziesz.
<laughs> Pierdala grę? Jerry, nie wiem, czy teraz kończy, czy nie.
No.
No, to możesz sprawdzić.
Eee, no to dobra, mam wyjść już i sprawdzać?
Chyba tak.
Dobra, Alt F cztery, kurwa. Aha, tym razem cię wyprzedziłem, gro, kurwa, zamiast, zamiast mnie to wyjebałem, przepraszam, zamiast mnie wyjebać, wyjebałaś siebie.
Grzechu, sklipuj to, proszę.
Cztery dziwki po lewej!
Gdzie?
Jerry, albo hamujesz, albo... Co?
Nie hamuję.
No pierdol się!
O!
Ej, słuchaj, może mnie zostawić.
Dziękuję.